I cześć, siema, Jurek Owsiak, który wita Was z okazji 20. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i zapraszam na gorący finał do Katowic. Pod Spodkiem będzie stała scena, na scenie m.in. Lao Che, Lipali, to tylko te dwa zespoły Wam wymienię, ale naprawdę będzie się bardzo dużo działo, także będą akuraci, będzie mnóstwo muzyki, mnóstwo gości, o godzinie 20 oczywiście światełko do nieba, ale także przez cały czas licytacje i będziemy mówili o tym, co się dzieje w ogóle w całej Polsce. Liczymy na to, że Katowice będą gorące, będą bardzo śląskie, będziecie mieli gości, którzy będą do Was jechali, będą do Was przychodzili, będą razem z Wami, a więc bądźcie razem z nami. Pamiętajcie o tym, że licytujemy złote serduszka, złote kartki telefoniczne. Pamiętajcie także, że Wy, bo Wy się na tym naprawdę dobrze znacie, amerykański chopper przyjeżdża do nas, osobiście go odebrałem w Nowym Jorku, a więc będzie u nas licytowany, przepiękny, wykonany przez Paula Juniora, a więc rzecz jedna tylko na świecie, dedykowana Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Bierzcie udział w licytacjach Allegro, także wrzucacie tam różne gadżety, bo ponieważ to podbija także temperaturę całego finału. Słuchajcie muzyk, wrzucajcie do skarbonek, dbajcie o to, żeby było bezpiecznie, żeby było miło. W tym roku pamiętajcie, że zbieramy pieniądze pod tytułem Zdrowa Mama, Zdrowy Wcześniak, Zdrowe Dziecko. Mówimy o neonatologii, czyli o oddziałach noworodkowych, ale także mówimy o tym, że walczymy z cukrzycą. W zdrowym ciele, zdrowy duch. Biegajcie, jeździcie rowerami. Wiem, że cały Śląsk będzie się właśnie poruszał rowerowo, czyli masa krytyczna będzie gnała po różnych miastach, aby też spotkać się w Katowicach. A więc summa summarum, 8 stycznia 2012 roku po raz 20 będziemy grali nie tylko w Katowicach, ale na całym świecie, ponieważ ponad 1500 sztabów jest razem z nami. Ja Was serdecznie pozdrawiam, macham przyrządem do machania i tak jak kiedyś mówiliśmy, że Katowice miastem ogrodów, miastem zieleni, ale dzięki temu właśnie możemy być u Was. Ja będę pamiętał do końca życia wspaniały koncert, który się odbył, w ogóle finał, który się odbył i w Zabrzu, i w Chorzowie, i w koło pani Guido. To były niezapomniane chwile i taki finał jest po prostu wart jechania na drugi koniec Polski. W tym roku zaczynamy w Zakopanem, a więc finał się zacznie w górach, a stamtąd pchniemy do Krakowa, z Krakowa do Warszawy. Pozdrawiam Katowice, pozdrawiam Was wszystkich i pamiętajcie, że czekamy później na Was na przystanku Woodstock, ponieważ według badań okazało się, że najwięcej ludzi właśnie do nas przyjeżdża z regionu południowego, czyli także od Was. Pozdrawiam, ściskam, do widzenia, cześć, mówi do Was Jurek Owsiak, człowiek, który naprawdę osobiście poznał Jana Suzina.